Jakiś czas temu pobiłem swój rekord mm, y, w pojedynczym ułożeniu trójki, który wynosi dwanaście przecinek osiem sekundy. No i przygotowałem jego rekonstrukcję, więc po prostu wam ją teraz pokażę. Mamy tutaj już y, wszystkie mm, cztery ramiona crossa są tutaj i jedno jest już mm, dobrze dopasowane i wystarczy zrobić ruch D. Ale w inspekcji mm, sobie zaplanowałem to ułożenie crossa i jednym ruchem w F wstawiam ten mm, ramię crossa, następnie robię ruch D, F dwa i mam y, ładnie, y, łatwo mogę włożyć y, te dwa ramiona crossa, D prime, znaczy D dwa i już jest gotowe wszystko. Następnie mamy tutaj, zauważyłem takie coś, taki przypadek i musiałem zrobić rotację. Wystarczy go łatwo ułożyć R, L prime, U dwa, R prime, L. I jest już ułożony. Następnie zauważyłem ten przypadek, jest on bardzo łatwy do rozwiązania i można go zrobić, w, włożyć go do tylniego slota. L, U, L prime, U dwa, L, U prime, L prime. I y, mamy tu parę na tylnym slocie, a ja musiałem zrobić rotację, żeby zrobić ten następny przypadek. L prime, U dwa, L, U, L prime, U prime, L. No i mamy tak rozwiązane. Następnie U dwa i mamy tutaj taki łatwy przypadek. I robimy po prostu y, dwa y, razy sexy move i mamy już. Y, następnie y, mamy taki przypadek O L L-a z kropką. On jest, zazwyczaj takie są złe, ale wam pokażę, że wam co się takiego dobrego stało. Mm, y, zrobiłem F, R, U, R prime, U prime, F prime, U dwa i mamy taki fajny przypadek i L, y, grube L prime, U dwa, L, U, L prime, U, y, małe L i rozwiązany, rozwiązany y, cała kostka jest. Nie było żadnego A U F-a, przez co y, łatwo było to ogarnąć, ale mam do tego ułożenia kilka uwag. Zamiast mm, robić y, to, mm, tego crossa za pomocą ruchów mm, F, U i mm, L, y, mogłem y, zrobić coś takiego i zrobić to w taki sposób. Zrobię to trochę z złymi finger trickami, ale byłoby to o wiele wygodniejsze niż same ruchy F.
No mm, i ogółem jeszcze jedna rzecz, y, to muszę wam pokazać, mm, jak ułożę tę kostkę. Jak mam tutaj ten mm, O L L z kwadratem. Miałem taką chwilę zacinkę mm, i przez to też dopiero jak odłożyłem time, y, kostkę i zatrzymałem timer, no to trochę to zajęło, więc ogółem no to mm, przy, gdyby nie te dwie rzeczy, to to ułożenie mogło być trochę szybsze, ale ogółem jestem bardzo zadowolony, że pobiłem swój rekord.